Dobrze, zacznijmy od popcornu. Nie ma problemu, kochanie. Zrobię dla ciebie pyszny popcorn. Potrzebuję waty cukrowej. Halo, to dla twojej siostry. Wrzucam watę na patelnię i rozpuszczamy. Teraz wsypujemy ziarna popcornu. Przykrywamy pokrywką i czekamy, aż ziarenka zaczną eksplodować. A ja w tym czasie mogę się troszkę zdrzemnąć. Coś się dzieje na patelni. Babciu, obudź się! Ja wcale nie śpię. Och, nie sądziłam, że wszystko pójdzie tak szybko. Mój słodki popcorn jest gotowy. Cudownie. Pozostaje przełożyć go do miski dla Judy.
Ew.
Zwykły popcorn. To zeszły wiek. Nic nie może być lepszego niż popcorn karmelowy. Wylewam na górę mnóstwo syropu karmelowego. Im więcej, tym lepiej. Teraz wszyściutko mieszam. Karmel skleja popcorn. Przekładam to wszystko na talerz. Teraz z popcornu robię górę i na to wylewam płynną czekoladę. Całość sypię wiórkami kokosowymi. Ekstra. Teraz wbijam w środek watę cukrową na patykach. A na szczycie góry ustawię minionka. Spójrzcie, minionek zdobył Mount Everest. Judy będzie zachwycona. Jestem w szoku! Ale wiem, co ja zrobię. Mam tu garnek. Aha, teraz potrzebuję oleju i popcornu. Dobra. Włączam kuchenkę. Wow, strzelająca posypka. Szefowo, dokąd idziesz? Babciu, ty też się lepiej schowaj. Nikt nie powstrzyma Vivien. Co ty wymyśliłaś? Zaraz zobaczycie. O nie, coś jest nie tak. Przykryję to pokrywką. A! Ojej, Vivien, wszystko w porządku? Wybuch był silny. Ale masz tak dużo popcornu. Możesz nim częstować Judy. Czas na degustację. Wow, to takie fajne! Co to jest? Super, ale smakuje zbyt zwyczajnie.
A to co? Różowy popcorn. Rzucamy i łapiemy. Okej, jednego spróbowałam. Wow! Spójrzcie na tę ogromną górę popcornu! Spróbujmy. Czekolada i kokos. A do tego chmurki z waty. Uwielbiam to. Już wiem. Szefowa wygrała. Zwycięstwo jest moje. Zasłużyłaś. Teraz czekam na tort. Najpiękniejszy i najsmaczniejszy. Oczywiście. Muszę zacząć składać ciasto. Zrobię coś niesamowitego. Zacznijmy od różowej galaretki. Wlewam ją do foremki. Aha. Teraz muszę ją zamrozić za pomocą specjalnego sprayu. Szybko i skutecznie. Galaretka zastygła i jest bardzo zimna. Teraz potrzebuję mojego telefonu. Zrobię coś naprawdę oryginalnego. Bierzemy rozpuszczoną czekoladę. Uwielbiam czekoladę. Wyciągamy mojego iPhone'a z galaretki i wlewamy do niej czekoladę. Będę miała czekoladowego iPhone'a. Oczywiście, gdy tylko czekolada zastygnie. Auć! O, nie spałam! Szefowo, co to jest? O, już widzę. Czekoladowy iPhone. Zgadza się. Prawie się nie różni od oryginału. A teraz użyję drukarki cukierniczej. Wsypię do środka jadalne barwniki. Kolor za kolorem. Zamykamy. Włączamy. I gotowe! Mam jadalny ekran telefonu. Wow, jak fajnie, szefowo! Teraz czekoladowy telefon wygląda dokładnie tak jak prawdziwy. Ja też muszę złożyć tort. Ciasto już mam. Każdą warstwę posmaruję kremem. Musi być go dużo. Tak, aby ciasto nie było suche. Wow! Ten tort na pewno będzie niezwykły. Zdecydowanie. No i proszę. Nadam mu odpowiedni kształt. Teraz całość smaruję kremem. O tak, dużo kremu. Cały tort przykrywam czerwonym mastyksem.
Teraz czas na cukierki M&M's. Och, proszę, jakie kolorowe. I mamy to. Ciasto truskawkowe. Na górę dam roztopioną czekoladę. O, tak. Cudownie. Teraz podnosimy foremkę i voilà! Czekolada pokryła naszą truskawkę. A co ja mam zrobić? Już wiem. Wymyśliłam. Potrzebuję buta. Wleję do niego galaretkę. Dużo galaretki. Nie będę żałować. Ekstra. Teraz czekamy, aż galaretka zastygnie. Idealnie. Wyjmujemy katanę i pozbywamy się buta. A, co na to powiecie? Wow! Mnie się mega podoba. O rety! Jak wszystko pysznie wygląda! Czy to nowy iPhone? Dla mnie? Co za niespodzianka! Chcę wszystkim się pochwalić. Ej, czemu on nie działa? Czekolada? Czy to czekoladowy iPhone? No dobra, spróbujmy. Pyszny. Ale liczyłam na prawdziwy. Wow! To jest but. Jest z galaretki. Ekstra. To takie ciekawe. Ale chcę spróbować trzeciego ciasta. O jacie, to ogromna truskawka. Ugryzę kawałek. To prawdziwy tort. Jest pyszny. Babciu, jesteś najlepsza. Zwycięstwo jest zdecydowanie twoje. Naprawdę? Dziękuję, kochanie. Nie spodziewałam się. Ojej, chyba czas na kulinarny challenge. Tak, i zaczniemy od pieczonego kurczaka. Och, to bardzo proste, z wielką chęcią. Kurczak? Jak ja mam to przygotować? Jest śliski. Stać! Co ty wyprawiasz? Nie wolno tak postępować z jedzeniem. Ajajajajaj. Babciu, daj spokój, nic się nie stało. A tak w ogóle po co gotować, skoro mogę wszystko zamówić? I mamy to. Kurczak z KFC. O, dziękuję bardzo. Myślę, że nikt nie zauważy, jeśli zjem jedną nóżkę. Wręcz nie mogę się powstrzymać.
To ja zrobię kurczaka według mojego popisowego przepisu. Najpierw muszę porządnie posmarować kurczaka sosem sojowym. Potem przykryć folią aluminiową i wstawić do piekarnika. To znaczy nie wstawić, a wrzucić. Idealne trafienie. Brawo ja. Dalej potrzebuję arbuza. Arbuza? Zgadza się, babciu, nie przesłyszałaś się. Muszę się tylko pozbyć miąższu. Według tego przepisu gotują najlepsi francuscy kucharze. Ej, szefie, co ty wyprawiasz? Po co mi tyle arbuza? Ojej. O, arbuz, ale super.
What?
Dobrze, kurczak jest gotowy. A teraz trzeba go wpakować do arbuza. Zobaczymy, czy Sophie doceni taki niesamowity delikates. Już wszystko przygotowaliście? Ojej, chyba przypadkiem wszystko zjadłam. Ale nie szkodzi. Sophie, możesz obgryźć kosteczki. No to spójrzmy, co dla mnie przygotowaliście. Czy to jest arbuz? A jaki to ma związek z kurczakiem? O, babcia jak zawsze. Miley, nie spodziewałam się tego po tobie. Przepraszam, nie chciałam. Nie będę obgryzać żadnych kości. Z arbuza też rezygnuję. O nie! Aż mi serce pękło! Ale kurczak babci na pewno jest bardzo pyszny. I nie mam co do tego wątpliwości. Ach, pachnie niesamowicie. Jaki soczysty. O tak, to oczywisty zwycięzca tej rundy. Cudownie, nie na darmo gotowałam przez tyle lat. Tym razem chcę gofry. Przygotujecie dla mnie? Gofry? Z łatwością. Niedawno nauczyłam się używać takiej profesjonalnej gofrownicy. Wylewam ciasto, zamykam i czekam. Jasne, ciasto jest banalne. O wiele lepiej będzie zrobić tęczowe gofry z różnokolorowego ciasta.
Rzeczywiście kolorowe ciasto jest super. Ale ja też mam całkiem niezły pomysł. Zrobię gofra z gumy do żucia. Nie mam wątpliwości, że to będzie mega pyszne i oryginalne. No nie wiem, co ci z tego wyjdzie. Dobrze. A oto i mój gofr. Oj, ojej, jaki gorący. Czas go jakoś udekorować. Ułożę na nim wszystkie składniki. Przykryję je drugim gofrem i można serwować.
Babciu, patrz i ucz się. Jedzenie powinno być nie tylko pyszne, ale i piękne. Ja zrobiłem kolorową tęczę. Chmurki z bitej śmietany ozdobię kolorową posypką i też mogę podawać.
Babciu, zrobiłaś jakąś kanapkę? Tylko spójrzcie, pomysł z gumą do żucia wyszedł super. Teraz muszę to tylko ozdobić. Dodam bitej śmietany, żelki, gumę i troszkę kolorowej posypki. Gotowe. Sophie, wybieraj zwycięzcę. O rany, jakie to wszystko jest apetyczne! To niesamowite! Najpierw spróbuję tej uroczej tęczy od szefa kuchni. Bardzo dobre. To był bardzo oryginalny pomysł. A teraz spróbuję danie od babci. Sycące i pyszne. O rany! A co to takiego? Wow, to gofr z gumy do żucia. Jakie to jest słodziutkie! I można z tego robić balony. Mamy wygranego! Wygrałam! Nareszcie! Dzięki, Sofii! Tym razem chcę lody. Ojej, jaki piękny rysunek! Oczywiście, że przygotujemy dla ciebie lody.
To prawda, ale najpierw muszę przygotować gofrowy rożek, więc biorę się do pracy.
A ja już wlałam do miseczki mleko, a następnie wbijam do niej jajka. Świetnie. Po co ja mam zajmować się jakimś gotowaniem? Przecież mogę po prostu zamówić lody. Nigdy w życiu nie uda mi się przygotować takich pysznych lodów jak ze sklepu.
O, są i moje ulubione lody Baskin Robbins. Wychodzi na to, że poradziłam sobie z tym zadaniem najszybciej ze wszystkich. Jakie pyszne! Ale z babcinymi owockami będzie jeszcze pyszniejsze. Pożyczę troszkę.
Tylko spójrzcie, jak pięknie mi to wyszło. Wkładam mojego gofra do specjalnej foremki, a dalej wypełniam go pysznymi lodami waniliowymi. A co to takiego? Nie zgodzę się na żadną kradzież. Oczywiście mam na myśli innych, a nie siebie.
To co wy tu robicie? Przecież to są moje owoce. No chyba sobie żartujecie. A dla mnie co, został tylko jeden ogórek? Teraz to mnie wkurzyliście. No dobrze, w takim razie będę musiała zrobić nie tylko pyszny deser, ale też zdrowy. Lody ogórkowe są hitem prawidłowego odżywiania. Ozdobię je koperkiem i ogóreczkiem. Właśnie tak. Hop i gotowe. Sophie, częstuj się. Jak to wszystko pięknie wygląda. Oprócz tego czegoś dziwnego i zielonego. Czy to lody ogórkowe? Tak, tak, próbuj szybko. No dobrze, spróbuję. O, fuj, co za ohyda! To jest paskudne! Haha, babciu, tak właśnie kończą się te twoje eksperymenty. O, a to wygląda bardzo fajnie. Spróbuję. Bardzo pyszne. No dobrze, muszę jeszcze tylko spróbować lody od szefa. Wręcz rozpływają się w ustach. Są fantastyczne. O tak, to nie są takie zwykłe lody. To prawdziwy lodowy deser. Wręcz nie mogę się oderwać. Mamy zwycięzcę!
O tak! Nareszcie wygrał profesjonalista!